Siemanko wszystkim. Dzisiaj wybrałem się po raz kolejny z Sebastianem na wyprawę wędkarską. Tym razem do miejscowości Wysokie nad Bóbr. Postanowiliśmy dzisiaj zabrać ze sobą po jednej wędce, mianowicie po bolące. Ja mam 6-metrową, Sebastian ma 5-metrową. Zanętę żeśmy szybko zrobili. Przygotowaliśmy sobie z gliną, żeby, że tak powiem, w późniejszym czasie tego nie robić. Łowimy na kukurydzę, pszenicę i białe robaki. Sebastian, gdy przyjechaliśmy, powiedział mi, że będzie łowił dzisiaj tylko i wyłącznie na białe robaki, więc zobaczymy, jakie efekty będą jego. Siedzimy już jakieś 30 minut i jak na razie kiepsko to widzę. Jest tutaj bardzo płytko w miejscu, gdzie jesteśmy. Staram się oczywiście przemieszczać, zrzucić jakieś dwie, trzy małe kulki zanęty, poczekać 15-20 minut do jakichś brań. Jeżeli się nic nie dzieje, przemieszczamy się dalej. Idę zobaczyć, co tam u Sebastiana słychać, czy już miał jakieś brania. Jeśli tak, to doradzę się go, jak łowić tutaj, bo nie ukrywam, jestem tutaj pierwszy raz. On zresztą chyba też. Sprzęt zostawiłem, mam nadzieję, że mi ryba do wody nie wciągnie. Byłem u Sebastiana. Okazało się, że miał pojedyncze puknięcia na białe robaki. Lecz stwierdziliśmy, że to jest zbyt rzadkość brań i postanowiliśmy zmienić troszeczkę miejsce. Jak widzimy, dotąd jest całość zapłycona, więc maksymalnie metr wody, może i nawet poniżej metra.
Mam zamiar za chwilę zmienić zestaw na nieco lżejszy, bo jednak 8-gramowy spławik jest zdecydowanie za ciężki na tę wodę, tym bardziej, że jesteśmy w miejscu, gdzie nurt jest bardzo powolny. Prawdopodobnie założę tego oto Jacksona. Jest to spławik bardzo opływowy. Nie będzie miał wielkiego ruchu na wodzie. Jest on w gramaturze 3 gram. Myślę, że to w zupełności wystarczy i będzie się przyjemnie wędkowało. Przypon użyję 0,8. No i myślę, haczyk zmniejszę do wielkości co tu mamy? No będzie na pewno to minimum 12. Długa, druciak. Dobra. Czas wziąć się za porządne wędkowanie. Już jesteśmy z powrotem. Jednak po zmianie zestawu na lżejszy stwierdziliśmy, że będziemy uciekać stamtąd, bo zdecydowana mała ilość wody nakłoniła nas do zmiany całkowitej łowiska. Pojechaliśmy teraz na dąbie duże, bo na małym dąbie jest bardzo dużo ludzi, przede wszystkim wędkarzy. No i teraz szukamy zmachani, jak nie powiem kto, miejsca, by można było w miarę blisko siebie usiąść, zanęcić i próbować coś złowić. No. Mamy pomost. Sami zobaczcie, jaki przyzwoity. Panie Sebastianie,
Zostajemy.
czy jest możliwość przyłączenia się do pana tutaj, by móc powędkować?
Myślę, że jak najbardziej tak. Z racji tego, że na pewno będziemy siedzieć 2 metry od siebie. Witam wszystkich, dzień dobry. Jak najbardziej możemy tutaj we dwójkę zawędkować. Miejsce jest fajne, bardzo mi się podoba.
I zapewne jest tutaj więcej niż metr wody.
To na pewno. Myślę, że około 3 metrów może tutaj być głębokości.
Bo to już chyba... A, też widzę, że przy brzegu jest dosyć głęboko. Nie brudzić i nie hałasować. Dobra. Mam nadzieję, że ten pomost do przodu nie wyjedzie, nie?
No. Oby. Dobra, chwilowo kończymy, rozkładamy sprzęt, wędziska i próbujemy coś złowić. Panie Sebastianie, jak wędkowanie?
Tylko że deszcz teraz zaczął padać. A tak poza tym to jest
Mega, nie?
petarda.
Branie za braniem.
Także rekreacyjnie bardzo. Bez krzesełek, na jednej wędce wiadereczko. Ale coś się dzieje.
Słyszeli miło Państwo. Jest miazga. Oprócz tego, że troszeczkę siąpi deszczyk. Brania na kukurydzę, białe robaki.
Ten siąpi o, siąpi
No te rybki akurat nie będziemy pokazywać, bo to taki żywczyk jest.
łoś są od 10 minut.
O,
To zasada 100% no kill.
tak jest. Bez siatek dzisiaj jesteśmy. I bez agregatów oczywiście.
<laughs>
No,
Agregaty ładujemy na jutro.
tak jest. Jutro dopiero będziemy wędkować. Dzisiaj to mamy takie próbę toru, bo jutro na wyjeździe jeździmy. Haiti, Pliszka. I będziemy ten czas kombinować. Patrz, patrz, patrz jak się tam spajała ryba, aż na powierzchni.
Ale fajnie, bo widać, że się coś dzieje na tym jeziorze.
No.
Brania są bardzo delikatne, to jest.
Dokładnie. Tu mamy naszą.
O.
O, jest coś większego. O, piękna płoć. No.
Już.
Jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma.
Tak. Do wody, żeby nie było.
Tak jest, popłynęła rybka. Nie ma to jak herbatka po obfitym wędkowaniu, w cudzysłowie oczywiście. Sebastianie, opowiedz tutaj.
Obfita herbatka po nieobfitym wędkowaniu.
Tak. Sebastianie, opowiedz tutaj naszym oglądającym, jak dzisiejsze wędkowanie Ci się podobało?
Dzisiejsze wędkowanie podobało mi się w dwojaki sposób, bo musimy zacząć od tego, że naszym docelowym miejscem dzisiaj był Bóbr. Wybraliśmy się najpierw nad Bóbr do miejscowości Wysoka, tak?
Mhm.
Z wielkimi nadziejami, które rozbiły się o bardzo płytką i praktycznie niepłynącą wodę, także
Chodź trochę bliżej.
podjęliśmy taką decyzję wspólnie, że zmienimy łowisko i najbliżej było nam tutaj, gdzie teraz jesteśmy, czyli nad jeziorem Dąbie Duże.
Jak wędkowanie? No wędkowanie na moje oko, na to co na nasze nastawienie, czyli takie nastawienie typowo szuwarowo-bagienne, jedna wędka, wiaderko, paczka zanęty, paczka gliny, paczka robaków, tak, bo tak się umawialiśmy.
No, dokładnie.
Wyniki bardzo dobre, bardzo, bardzo jestem, że tak powiem, miło zaskoczony.
I no przede wszystkim tak, bo mówię, no wielkościowo ryby nie były nie wiadomo jakie.
Może nie wielkością, ale ilością ryb. Ilością ryb. Tak, bo nie były to potwory, to były płoteczki takie w granicach od 10 do 20 cm, ale brania były praktycznie co rzut.
Tak. Na zawodach można byłoby śmiało powiedzieć, że można byłoby wygrywać z takim wynikiem, nie?
Można by było wygrać z takim wynikiem, tak.
No, dokładnie. Także przewyższały brania na pinkę kolorową, wiadomo.
Także nie było źle.
No i co? No i kukurydza coś zaczęły brać, troszeczkę kukurydzę. Wydaje nam się, że ziarenka kukurydzy były troszeczkę zbyt duże i jednak ta płotka ma...
Za małe ryby były na tak duże ziarna kukurydzy. Nie będziemy podawać producenta kukurydzy.
Dokładnie. No, nie braliśmy typowo wędkarskiej kukurydzy, tylko wiadomo, jakąś tam marketową.
<clears throat> Nie była tak. To nie była typowo wędkarska kukurydza.
Była dla ludzi, nie dla ryb, więc były zdecydowanie większe ziarenka. Ale co ku moim zaskoczeniu, miałem kilka, nawet większość brań miałem na pszenicę, którą zakupiłem w wędkarskim. No, bardzo fajnie się brało, bardzo fajnie brały te ryby, agresywnie dosyć.
I to by wypadało też zaznaczyć, że brania były bardzo delikatne. Łapaliśmy na zestawy 3-gramowe, tak?
Tak, dokładnie. Ja też miałem 3-gramowy spławik.
Ja miałem troszeczkę bardziej, że tak powiem, przeważony zestaw. U mnie wystawało tylko pół anteny, Edek troszeczkę sobie zrobił, że tak powiem, wyważył książkowo zestaw. Także było widać całą antenę, nawet troszeczkę korpusu, żeby te brania były wyraźniejsze, ale brania były na zasadzie nawet spławik nie zdążył się schować, to były tylko przytopienia. I to były tak delikatne brania, że póki była fala na jeziorze, te brania były niedostrzegalne praktycznie.
Tak.
Także to dopiero jak później, koło godziny może 15, 7, zrobiła się totalna flauta i zresztą zobaczycie zdjęcia później, no coś pięknego.
No.
No nie chciało nam się kończyć łapania na dzisiaj.
Tak, dokładnie. Woda była naprawdę piękna w dniu dzisiejszym. No i głębokość wody, nie? To była zdecydowanie była,
I głębokość wody, tak, zdecydowanie, ponad 4 metry wody.
tak, ponad 4 metry wody było. No nie to co na Bobrze było, niecały metr.
Także to wszystko się składa na jakość tych brań. No mała ryba, duża głębokość, duża, duża, że tak powiem, odległość między przynętą a spławikiem i ta sygnalizacja jednak nie była tak dokładna.
Tak.
Tudzież nie można było zastosować lżejszego spławika z racji tego, że no właśnie ze względu na tą głębokość. Ta przynęta musiała szybko dotrzeć do dna i tam być prezentowana, a nie gdzieś w toni, bo w toni to brały takie płoteczki, tak?
Tak. Tym bardziej, że często dużo brań było też z opadu, nie? Także tak.
Tak, tak. Także jeżeli ten zestaw byłby jeszcze lżejszy, powiedzmy, nie wiem, w okolicach grama, półtora, to ta przynęta nie zdążyłaby dolecieć do dna i brania by były...
Tak, i byłyby takie przedwczesne brania by były i można byłoby się...
Tak, to by psuło zabawę.
No. Dobra, to mam nadzieję, że wideo Wam się będzie podobało.
Cóż mogę rzec? Do zobaczenia do następnego odcinka przede wszystkim. No i jutro pliszka. Zobaczymy, co będzie. Trzymajcie się. Heja.
Do zobaczenia, trzymajcie się.